Dobry wieczór. Nie wiem, czy bylibyśmy zadowoleni z remisu. Nie kalkulowaliśmy tutaj przyjeżdżając do Olsztyna. Wiedzieliśmy, że my tych punktów potrzebujemy i w końcu chcieliśmy być pochwaleni nie tylko za dobrą grę dłuższymi fragmentami, a wreszcie za wynik. No i to nam przyświecało. Po takim meczu, no co ja mogę powiedzieć? Okej, długa droga przed nami, pewnie będziemy mieli czas na to, żeby sobie przeanalizować to, co się stało, bo rzeczywiście dla nas stała się rzecz, no można powiedzieć nieprawdopodobna. Stracić bramkę w 95. bodajże minucie, gdzie nie za bardzo się do tego skłaniało. To jest duża sztuka. No i znowu żeśmy pomogli w tej bramce, bo praktycznie mamy asystę przy bramce Kuświka, który miał też tylko trochę miejsca. Wiadomo, jaki to jest napastnik, skończył bramką, dał remis Stomilowi i to jest plus dla niego. My mamy rzeczywiście pretensje do siebie, bo tych punktów nam trzeba, a tutaj byliśmy blisko zgarnięcia trzech po, myślę, meczu bardzo konsekwentnym. Pierwsza połowa może nie należała do najlepszych w naszym wykonaniu. Mieliśmy momentami problemy, szczególnie na bokach, ale korekta w przerwie myślę, że pokazała to, że dobrze żeśmy się organizowali i tą piłkę odbieraliśmy delikatnie wyżej. Pretensje nie tylko o tą ostatnią sytuację, ale pretensje też o to, że nie postawiliśmy może nie kropki, ale nie ułożyliśmy sobie tego spotkania lepiej, bo na 2-0 mieliśmy, myślę, wyśmienitą sytuację. Takie sytuacje trzeba strzelać, wygrywać 2-0. Jak się nie wygrywa 2-0, to do końca trzeba drżeć o wynik. No i niestety w naszym przypadku to się potwierdziło. Bardzo, bardzo duży żal, bardzo duża złość, tak jak do tej pory, ale tej drużyny nie złamał różne rzeczy, z którymi mieliśmy pod górkę i tej drużyny nie złamie ta stracona bramka.
To jest jedyny pozytyw tego meczu, że chłopacy grali do końca, tak? Z zaangażowaniem, wierzyli w to, że można tą stratę odrobić. Udało się w ostatniej minucie meczu praktycznie. Szkoda, bo wiedzieliśmy przed spotkaniem, że drużyna Resovii jest drużyną, która gra typowo defensywnie, tak? Pechowo stracona bramka do szatni w 45 minucie, dosyć przypadkowa po rykoszecie, ułatwiła zadanie drużynie z Rzeszowa, dlatego w drugiej połowie, tak jak powiedziałeś, biliśmy głową w mur, do tego trudne warunki atmosferyczne temu nie pomagały, natomiast tak jak powiedziałem, no, na tą chwilę cieszymy się tylko i wyłącznie z tego, że udało się ten mecz zremisować, natomiast jest to dla nas porażka, tak? Bo to jest drugi mecz u siebie z drużynami, które były w naszym zasięgu i liczyliśmy zdecydowanie na więcej, dlatego szkoda kolejnych punktów. Ten mecz też dał kilka odpowiedzi.
na temat niektórych zawodników i sposobu naszej gry, ale pracujemy dalej, tak jak powiedziałem. Nie chcę się tłumaczyć i powtarzać ciągle, że potrzebujemy czasu. Niestety tak jest, bo to widać gołym okiem. Chwała za punkt i walkę do końca. Minus za to, że nie zdobywamy więcej punktów.
Grzesiek Kuświk nie chciał trener zdjąć tego zawodnika w trakcie meczu, bo wiemy, że ostatnio nie grał. Obawialiśmy się, że tych sił może nie wystarczyć do 70-80 minuty. Trener wytrzymał, nie powiem, ciśnienie i w 90. strzelił nam gola, ratując punkt.
Zdawałem sobie sprawę i mówiłem to wcześniej, że Grzesiek nie jest jeszcze w optymalnej formie i trochę to potrwa, zanim dojdzie do optymalnej dyspozycji. Natomiast tak, został do tego do końca na boisku, bo jest doświadczonym piłkarzem i właśnie na to liczyłem, że znajdzie się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i zachował się w ten sposób, dlatego uratował nam jeden punkt, czyli wykonał to zadanie, dla którego go tutaj sprowadziliśmy.